Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW X2 18i z 2019 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada 20-calowe obręcze aluminiowe oraz diodowe reflektory przednie o rozszerzonym zakresie. Tylne szyby pojazdu są przyciemnione, ma również czarne relingi dachowe. Silnik to jednostka 1,5-litrowa benzynowa o mocy 140 koni mechanicznych z automatyczną skrzynią biegów. Lakierowanie to czarny szafir. Samochód posiada dostęp komfortowy, sportowe fotele przednie regulowane elektrycznie z pamięcią oraz zintegrowanym zagłówkiem. Tapicerka to Alcantara Black Trigon materiałowa. Wykończenie wnętrza srebrną listwą. Samochód wyposażony jest w nawigację, ogrzewane przednie fotele, klimatyzację automatyczną dwusferową. Tu widzimy cup holdery, gniazdo 12V, to lewarek skrzyni biegów automatycznej, przełącznik zmiany trybu jazdy, iDrive oraz hamulec ręczny elektryczny. Pod podłokietnikiem znajdziemy wejście USB. Przebieg tego pojazdu to 27 355 km, a wielofunkcyjna kierownica posiada tempomat oraz limiter, a z drugiej strony sterowanie nagłośnieniem. W tylnej części pojazdu znajduje się kanapa wyposażona w mocowania Isofix na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu, kratki nawiewu oraz dwa wejścia USB typu C. Klapę bagażnika możemy otworzyć na przykład gestem, właśnie w ten sposób. I tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w BMW X2. Pod podłogą bagażnika również znajdziemy dodatkowe miejsce. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.